Wiecie też, że ruszają ogrody, że przebudowa ogrodów. Między innymi w ramach tej umowy z, z wykonawcą, czy, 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 czy z, z właścicielem Centrum Handlowego Ogrody, <coughs> też planowane będą w tym roku do wykonania, czy rozpoczęcia i wykonania prace związane z przebudową tam fragmentów dróg przy bezpośrednim sąsiedztwie. Też pokazywaliśmy Państwu na, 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 na naszych konsultacjach mapki dokładnie gdzie, które, jakie skrzyżowanie i wrócimy do tego tematu. Też w tym roku wrócimy do tego tematu w momencie, kiedy będziemy organizować dokładnie ruch w tym regionie, też będziemy Państwa informować, bo tam też są takie sprawy jak, jak zmiana przystanków tramwajowych, czy usunięcie ich, zmiana skrzyżowań, układu, to, to, to wszystko, to wszystko Państwu powiemy. Ważną informacją też w zakresie dróg jest to, że staramy się współpracować z inwestorami, też prywatnymi, którzy, którzy budują w mieście. Wiecie, że dosyć szybko powstaje osiedle przy Okrężna Fromborska. Tam pod koniec zeszłego roku, już chyba nawet w okolicach Sylwestra, ludzie się powprowadzali do, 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 do budynków, pierwszych budynków, które chyba tam oddaje pan, pan Ryszard Mytych. Ale w dosyć szybkim tempie powstają kolejne, jak również dosyć spore osiedle domów. I w tym miejscu też postaraliśmy się, żeby zrobić co można. U-, ułożyliśmy płyty <coughs> drogowe, <coughs> zrobiliśmy drogi tymczasowe. I też, też planujemy w tym roku rozwiązać to, żeby, żeby te drogi powstały dosyć troszeczkę w szerszym zakresie. Tego wprost nie widać w naszym budżecie, ale nad tymi, nad tymi tematami też pracujemy i, i, i to postaramy się zorganizować, żeby, żeby tam też kolejne bloki czy kolejne domy mogły powstawać. Bardzo dużo dzieje się też w kontekście naszych prac koncepcyjnych dotyczących Terkawki i Obwodowej Wschodniej. Rozmawialiśmy tutaj na poprzedniej konferencji, też padł wątek tego, jak tam obwodnica i tak dalej. Postaramy się Państwu też przygotować specjalną informację w specjalnej formule, jak to wygląda, bo w tej chwili też y, możemy powiedzieć, prace są na jakim etapie. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o, y, o Terkawkę i o, y, o, o Obwodową Wschodnią. Proszę.
Jeżeli chodzi o Terkawkę, pamiętacie Państwo taki objazd też z radnymi, gdzie część Państwa uczestniczyła, ja pokazywałam przy drodze dwadzieścia dwa mniej więcej, gdzie planujemy nowy wiadukt.
Węzeł z drogą dwadzieścia dwa. Te prace na etapie koncepcji zostały przez nas zakończone, uzgodnione z gminą Elbląg. Trwają w tej chwili uzgodnienia z Generalną Dyrekcją węzła. Natomiast jeżeli chodzi o cały obszar Terkawki położony właśnie z uwagi na nazwę rzeki, w tym takim końcówce miasta Elbląga między drogą dwadzieścia dwa, ulica Dąbrowskiego, tam koncepcja szczegółowa już jest przyjęta, wiemy, w jaki sposób miasto planuje zagospodarowanie tego terenu. Wszystkie badania przyrodnicze dla terenu są zakończone, trwa procedura wydawania decyzji środowiskowej. Mamy w tej chwili, jesteśmy na etapie wykonywania projektów budowlanych na główne ciągi dróg i sieci, które będą obsługiwały to w przyszłości ten teren, który przewidziany jest pod centra logistyczne, pod jakieś duże usługi, bo jest korzystnie położone przy drodze dwadzieścia dwa i daje szanse rozwojowe miasta. W obszar Terkawki, właśnie do tego nowego węzła pod nazwą na razie roboczą Terkawka na drodze dwadzieścia dwa projektowana jest wschodnia obwodnica. Jesteśmy na etapie jakby wytrasowania tej obwodnicy, ponieważ no, przechodzimy przez różne tereny, co prawda posługujemy się specustawą, ale mamy tam tereny obce, wojsko i tak dalej. Trwają jeszcze pewne szczegóły dopracowania, więc będziemy mogli no, za jakiś czas Państwu pokazać przebieg dokładnie trasy. Natomiast trwają już prace takie konkretne, ponieważ w systemie Zaprojektuj i Wybuduj został wybrany wykonawca, firma Skanska, na tak zwaną wschodnią bis, która przebiega w trasie przyszłej obwodowej pomiędzy ulicą Łęczycką z rondem przy ulicy Łęczyckiej, do, tam mniej więcej, jak Państwo mają na styku Bażantarni i tych wolnych terenów, leśniczówkę, tak? Leśniczówkę Dąbrowa i do tego miejsca ten fragment będzie już budowany. W dwa tysiące czternastym ma się zakończyć budowa. Na to mamy przyznane środki. Natomiast jeżeli chodzi o Modrzewinę Południe, bo taki temat jest też, przepraszam, dosyć obszerny, tak?
Jeszcze może ja, zanim przejdziemy do następnego tematu, ja bym chciał może do, dopowiedzieć, tak, że e, dostaliśmy opinię wojska dotyczącą koncepcji, bo wiecie Państwo, <clears throat> koncepcję e, budujemy w wariantach. <clears throat> Tych wariantów było kilka na, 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 naszym, na etapie dyskusji, to nawet chyba w pewnym momencie kilkanaście. I wybraliśmy pewne koncepcje, które zaprezentowaliśmy szerszemu gronu <clears throat> zainteresowanych stron w ogóle w, w tym przedsięwzięciu. Między innymi w naszej koncepcji wchodziliśmy na tereny wojskowe z, zlokalizowane między Piłsudskiego a Kościuszki. Kościuszki, Królewiecką, Legionów, tam w tym, w tym obszarze skrzyżowania, bo to jest fragment taki.
No i rozmawiamy z wojskiem, żeby to zmienić. Żeby jednak nie wchodzić im na te, na, na te tereny, tylko w tej chwili projektanci pracują, żeby przesunąć, przesunąć to skrzyżowanie, zbudować je w formie zintegrowanej. Też jak te informacje będziemy mieli już zbudowane, to też postaramy się z Państwem podzielić również, również tą informacją. To, co ustaliliśmy, czyli to, że nie wchodzimy na bażantarnię, na, tylko idziemy bokiem i tak dalej, to, to te tereny, te, te tematy już są uzgodnione. Dobrze prace idą z, z zarządem melioracji, tak, i, i, i dotyczące tam zbiorników retencyjnych w sąsiedztwie bażantarni. Też te, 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 te wszystkie rzeczy są na bieżąco właśnie teraz ustalane i myślę, że w przeciągu miesiąca spotkamy się z panem, z panem generałem. Pisma od nas wyszły chyba w zeszłym tygodniu. Więc <clears throat> też tutaj, tutaj ta praca też jest dynamiczna. I jak tę kawkę mamy skończyć w tym roku na początku, czy, czy, czy po pierwszej połowie tego roku, tak jeszcze prace dotyczące obwodnicy myślę, że, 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 że będą trwały trochę dłużej. To jest, no w tym zakresie myślę, że tak. Jeżeli chodzi o Modrzewinę, no tam też już zaczęliśmy pracę, może też kilka słów.
To obszar Modrzewiny, obszar koncepcyjny dostaliśmy z Ministerstwa Gospodarki, finansowanie z Unii na opracowanie tej Modrzewiny południe, czyli tam w obszarze Parku Technologicznego budynek jest, ale te pozostałe tereny, które są pod sprzedaż, trzeba tam do, doprojektować układ dróg oraz przeprowadzić takie dokładniejsze rozpoznanie dla celem pozyskania inwestorów, czyli będą wykonywane badania saperskie całego tego terenu, rozpoznanie saperskie, żeby inwestor wiedział, będzie makroniwelacja, na mapach oczywiście pokazana jak, w jaki sposób dla każdej działki będzie można ją zagospodarować, będzie w pełni pokazane, jakie są możliwości podłączenia sieci do tego, które już są zbudowane, ale też żeby każdy wiedział, na jakich warunkach kupując działkę, jakie maksymalne informacje dla inwestora celem zachęcenia i inwestowania w pozostałe wolne działki w tym obszarze.
Jaki to jest koszt, przepraszam, tej...
Badania geologiczne robione. Trzy miliony.
Tak, no więc uzyskaliśmy dofinansowanie i koszt jest około trzech milionów podawany, no ale w tej chwili jesteśmy na etapie rozstrzygania przetargu, no więc będziemy mogli Państwa pewnie na następnej konferencji poinformować, kto wygrał ten przetarg i koszty faktyczne opracowania.